Jeszcze tego pożałujesz. Tu koleżka leży w kartonach. Pamiętaj o moich pieniądzach. Do zobaczenia.
O cholera jasna. Halo, żyjesz?
No, jestem, żyję, żyję.
Dasz radę wstać?
Ta, wstaję.
Dobra, czekaj tu, idę po samochód. Czekaj, za, za, za sekundę będę.
Dobra.
Widzowie, mamy go. Udało się go odbić, ale czuję, że to nie będzie koniec. Bo sam pano powiedział, że tego pożałujemy i był tutaj na miejscu i widział, co się stało, więc łatwo nie będzie, ale musimy zrobić swoje. Szybko trzeba do jakiegoś szpitala uciec. Chyba najbliżej do Sandy będzie, tak mi się zdaje. Wsiadaj.
Siadam.
Pamiętaj, zapnij pasy.
Jestem, zapieram, zapieram.
Tak. W, w schowku masz pistolet. Jak, jak dasz radę, to weź go.
No okej.
Cholera jasna. O tym mówiłem, że nie będzie łatwo. Oni pewnie wszędzie są rozstawieni. Do szpitala musimy pojechać, do Sandy. Zostawimy cię. Później porozmawiamy o wszystkim, co i jak. Teraz skupmy się na, żeby im uciec. Dasz radę z tego pistoletu coś? Czy nie za bardzo?
Ja spokojnie.
Dobra, nie mamy ogona chyba na razie.
Noga mnie trochę boli i głowa.
Dlatego jedziemy do szpitala.
Ale tak to jest git.
To dobrze, cieszę się. Długa historia, żeby opowiadać. Ale wszystko sobie powiemy, tylko skończmy ten syf. Nawigacja mi się zepsuła i muszę na mapę ciągle patrzeć, jak jechać. Zatrzy- zatrzymać się za sklepem na chwilę?
Może, może, no.
Opa- opatrzymy się szybko. Wysiadaj.
O Jezu, jak dobrze w końcu, nie tam.
O, tutaj kulę masz w barku, widzę. Czekaj, słyszę strzały.
Powoli.
Tam masz apteczkę. Weź se to zabandażuj czy coś. Szybko.
Okej.
Ja tu sprawdzę, co się dzieje. Powiedz, jak, jak będziesz gotowy. Ja tutaj asekuruję.
Okej.
Jedna dapsta jedzie jak coś. Uwaga.
Dobra.
No, leży. On tu w bagażniku. Masz? Masz?
Już, już, już. Dobra, już.
Dobra, wsiadaj.
O, lepiej.
Zjeżdżamy. Jeszcze kawałek. Zaraz będziemy na miejscu.
Okej. Masz coś do picia?
Źle pojechałem. Oj, nie mam.
Wejdź. Dobra, trudno, nic się nie dzieje.
Z tego stresu aż się pogubiłem. Źle pojechałem.
Bagażnika nie zamknąłeś.
Dobra, trudno, nieważne. Ten pan o ciągle tam był z tobą?
Ała.
Czy co, że on tam siedział?
Nie, jego pionkowie byli.
Tak, tylko jak teraz się odbijałem, to on tam był. Więc...
Ach, a to nie, nie zauważyłem.
Dobra. Zaraz będziemy, minuta.
Co to było?
Uwaga!
Cholera!
Chowaj głowę! Co oni tu robią? Skąd oni wiedzą o tym? Cholera jasna.
Nie wiem, nie wiem.
Głowa nisko. Od tyłu zajedziemy.
Cholera!
Wysiadaj, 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 wysiadaj.
Już, już, już.
Dawaj, dawaj. Powoli, spokojnie. O, panie policjancie, panie szeryfie.
No tak, słucham.
Po pomocy potrzebujemy, kolega ranny. Proszę szybko tutaj lekarza, został postrzelony.
O, panie. Lekarz, lekarza chyba nie ma, nie wiem, zapraszam.
To niech pan coś zrobi, proszę.
No, tutaj niech pan, nie wiem, siądzie, bo ja...
A gdzieś źli ludzie nas napadli i strzelali, nie wiem z czego, z jakiejś broni.
No to trzeba. Dobrze?
Tutaj widzę, że pan ma tu coś i chyba umie pan jakoś. Ja tutaj pilnuję wejścia jak coś. O, dzień dobry.
Dobrze, dobrze.
Dzień dobry, dzień dobry, co tu się stało? Tu się... O!
Oło, oło,
O, o.
oło.